Na dzisiejszych spotkaniach poruszamy temat badań układu mięśniowo-szkieletowego, czyli badamy przede wszystkim stawy, towarzyszące im mięśnie. Grupa, która tutaj jest, to jest w dużej mierze grupa ortopedyczna, ale są też radiolodzy, którzy interesu-, interesują się właśnie układem mięśniowo-szkieletowym, są chirurdzy, są lekarze, czasami nawet rodzinni, którzy po prostu wykonują te badania, czyli grupa docelowa jest bardzo szeroka. Podczas tego kursu moje zadanie to jest przede wszystkim wprowadzić w świat anatomii ultrasonograficznej. Kiedyś uczyłem anatomii, takiej zwykłej, natomiast tutaj na kursach właśnie przypominam, trochę odświeżam tę wiedzę i przyznam szczerze, że to jest zawsze ten pierwszy trudny moment, ponieważ dużo osób no, zapomina tą wiedzę, ona łatwo ulatuje. A tutaj jeszcze dodatkowo dochodzi no, taka sytuacja, że musimy to przedstawić na obrazie U S G. Więc to jest dodatkowa trudność i ja staram się to jak najbardziej ułatwić i, i tą wiedzę no, wyciągać z głowy, e, czy to właśnie lekarzy chirurgów, którzy od, na co dzień operują i widzą to po prostu od innej strony, czy innych lekarzy, którzy po prostu z anatomią mieli już bardzo dawno do czynienia i muszą to wszystko sobie odświeżyć.